Tutaj macie przykład Note cztery z, zało z założoną, bo przyświecimy trochę, z założoną, to jest folia protektor, tak?
Za mało światła jest. Szkło hartowane H plus.
Szkło hartowane. Kosztuje piętnaście złotych na Allegro. Sam prywatnie również miałem naklejane takie szkło. I dzisiejszej nocy telefon spadł z łóżka, robiąc delikatne wgłębienie, jak tutaj widzicie. Mm, ja już odkleiłem przed chwilą tą folię, bo chciałem sprawdzić, czy, czy jednak pęknie ten wyświetlacz. Pokażę Wam, jak to wygląda w rzeczywistości. Jak takie niepozorne szkiełko za piętnaście złotych może uchronić nas. Przytrzymasz, Adam? A ja odkleję. Może nas uchronić przed wydatkiem, no, dużej kwoty, bo wymiana tutaj wyświetlacza czy dotyku.
Pod światło pokaż ewentualnie.
No, zobaczmy, jak strzeliło. To jest, wiecie, to jest folia, jak folia, prawda? Ale to jest szkło hartowane. E, odkładam na bok, zobaczcie wyświetlacz. Może przyświecę. Jest idealny. Nie, nie, nic się nie rusza, nawet, nawet draski jednej nie ma.
Nie ma nic.
E, tak to wygląda. Akurat y, zrobiłem sobie nowe szkło hartowane, a to zostawiam do testów. Y, w następnym moim filmiku zobaczycie, jak się będziemy pastwić nad tym szkłem, zakładając to na jakimś innym smartfonie. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Pozdrawiam.